Na TikToku opowiadałem Wam o państwie Samona, które można powiedzieć było pierwszym państwem powstałym na terenach Słowian. Znajdowało się ono na terenach Czech, wschodniej Austrii, zachodniej Słowacji i południowych terenach Polski. I jak się okazuje, miało zatarg z Frankami. Jak do niego doszło i jaki był punkt kulminacyjny tego zatargu, opowiem Wam w trakcie trwania tego odcinku. Ale zanim Was do niego zaproszę, to chciałbym Was zachęcić do zasubskrybowania naszego kanału Pogdybajmy o historii, jeżeli materiał Ci się spodobał. A jak zostawisz w komentarzu słowo Samon, to powiem Wam ciekawostkę, o której nie wspomniałem w trakcie trwania tego materiału. I już bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy! Wszystko, co wiemy o tym zatargu, wiemy z tak zwanej kroniki Fredegara, której autorstwa dokładnie nie znamy. Natomiast w niej zostały zapisane, co się działo w sześćset trzydziestym roku naszej ery. To właśnie wtedy frankijscy kupcy przybyli do państwa Samona, gdzie zostali obrabowani, a następnie zamordowani. Dagobert pierwszy, który był królem Franków, chciał wykorzystać ten pretekst, żeby wzmocnić swoje wpływy na wschodzie. A jeszcze dodatkowo o pomoc poprosiły go plemiona germańskie, żeby załatwił problem z Wendami, inaczej Łużyczanami. W tym celu Dagobert pierwszy wysłał do Samona swojego posła, Sychariusza, który miał jakkolwiek rozwiązać tą sprawę, a także zażądać od króla państwa słowiańskiego jakiejkolwiek formy rekompensaty. Ale ten nie przyjął go nawet. Dlaczego? Najprawdopodobniej miał mocno antagonistyczne stosunki do państwa Franków i temu opuścił ich kraj i zamieszkał na terenie Moraw.
Chociaż istnieje też teoria, że został wysłany jako emisariusz Dagoberta pierwszego.
Ale na to nie ma oficjalnych dowodów, jakoby Samon był oficjalnym emisariuszem Dagoberta pierwszego. Sychariusz był mocno oburzony, że jakiś tam kmieć, o którym wspomnę później, nie wpuścił go przed swoje oblicze. Ale według kronikarza był również bardzo uparty i zrobił wszystko, żeby dostać się przed oblicze króla. Więc co takiego zrobił? Przebrał się w szaty słowiańskie. Ale jego ego musiało upaść. W przebraniu słowiańskim wmieszał się w tłum, dostał się przed oblicze władcy słowiańskiego, no i ten, widząc już, z kim ma do czynienia, no to nie mógł go odprawić, no i musiał go przyjąć. Rozmowy między posłem a królem słowiańskim były bardzo trudne, ponieważ Sychariusz już na początku zażądał wydania morderców kupców, bezwzględnego podporządkowania się Dagobertowi a także rekompensaty za ich morderstwo. Trzeba przyznać, miał tupet. Jak się można spodziewać, Samon odmówił. Póki co życzliwie. Ale Sychariusz, słysząc odmowę, już się tak nie patyczkował, żeby z nim rozmawiać życzliwie. Przeszedł do pogróżek, które również nie przyniosły żadnego efektu. Samon wciąż utrzymywał spokojną postawę i nawet zaręczył, że zaprowadzi sądy i ukarze sprawców tego wykroczenia. Dodał również, że państwo słowiańskie, które utworzył, może podporządkować się Dagobertowi pierwszemu pod warunkiem, że ten będzie chciał z nim rozmawiać na drodze pokoju, nie szantażu. Co może tam pogłoska o byciu szpiegiem Franków nie jest tak całkiem odrealniona? Pozwólcie, że teraz zacytuję wam odpowiedź Sychariusza na słowa Samona, a później odpowiedź Samona na słowa Sychariusza. Nie godzi się, aby chrześcijanie i słudzy Boży zawierali przymierze z psami. Na co król słowiański odpowiedział: Wolno psom Bożym kąsać sługi Boże, jeżeli sługi te ciągle postępują przeciw jego woli. Na to już Dagobert pierwszy nie mógł inaczej zareagować, tylko wypowiedzieć wojnę. I tyle było z podejrzeń Samona jako emisariusza Dagoberta pierwszego. Wyprawa przeciwko Samonowi ruszyła w sześćset trzydziestym pierwszym roku naszej ery i trzeba było przyznać, że była zaplanowana z naprawdę dużym przytupem. I jej głównym celem było całkowite podbicie państwa Samona. Razem z Frankami na państwo Samona zmierzali Longobardowie oraz Alamowie. Natomiast państwo Samona mogło liczyć na ciche wsparcie Cesarstwa Bizantyjskiego. Dodatkowo Frankowie zostali wsparci oddziałami awarskimi. Jakie oni mieli w tym korzyści? Ano takie, że jeżeli Dagobert pierwszy podbiłby rzeczywiście państwo Samona, no to e, Awarowie byliby ponownie władcami tych ziem pod zwierzchnictwem Dagoberta pierwszego. Od Dagoberta pierwszego odłączył się książę plemienia Serbów, Derwan, który do tej pory był pod jego zwierzchnością. Wszedł on prawdopodobnie w podobny stosunek prawno-polityczny z państwem Samona, to znaczy stosunek protekcyjny, odwzajemniony ze strony Derwana płaceniem trybutu. Początkowo Słowianie unikali otwartej bitwy, jednak w końcu musiało do niej dojść. Między sześćset trzydziestym pierwszym a sześćset trzydziestym drugim rokiem, daty dokładnie tutaj nie są znane, doszło do bitwy pod tak zwanym Wogastisburgiem i Samon skupił się na obronie tego grodu. Bitwa ta najprawdopodobniej trwała około trzech dni. W trakcie nich stroną inicjującą początkowo były oddziały frankijskie. Z racji, że Samon przyjął taktykę obronną, to czekał po prostu, aż oddziały frankijskie się zmęczą. I kiedy to nastało, to wojska Samona opuściły obóz, zaatakowały Franków, Pokonały ich, także resztki oddziałów ratowały się ucieczką. Od tej bitwy Samon przeszedł do kontrofensywy, której efektem było emancypacja Turyngii, rozbicie jedności państwa austroazyjskiego, a także e, spokój na wschodnich terenach, ponieważ Dagobert pierwszy, chcąc nie chcąc, musiał zaakceptować, że na tamtych terenach powstało państwo słowiańskie. Zatem, jak sami widzicie, ego nigdy nie jest dobrym doradcą. Przekonali się o tym boleśnie Frankowie, którzy zostali sprowadzeni na ziemię przez Słowian, których państwo, można powiedzieć, dopiero się formowało. No dobra, to teraz pogdybajmy. Po pierwsze, czy gdyby Samon i Sychariusz się dogadali, to doszłoby do wojny? Oczywiście, żeby do niej nie doszło, ale warunki, jaka postawiła strona frankijska, no nie mogły przejść. Rekompensata i wydanie tych, co odpowiadają za morderstwo kupców, no to by mogło jeszcze przejść, ale podporządkowanie się pod zwierzchnictwo króla frankijskiego, no nie. Ale z drugiej strony Samon zdawał sobie sprawę, że lepiej być pod opieką kogoś silniejszego, więc może pod względem politycznym zgodziłby się na ten ruch. Ale nie w chwili, kiedy Sychariusz postępował tak, a nie inaczej. Poza tym, po słowach Samona możemy podejrzewać, że ci kupcy wcale tacy święci nie byli. A skoro tacy święci nie byli, a państwo Samona się dopiero formowało, to musiał zdawać sobie sprawę, że odmowa królowi frankijskiemu może doprowadzić do wybuchu wojny. Więc musiał mieć poważny powód, dla którego nie zgodził się na warunki prezentowane przez króla frankijskiego. Po drugie, czy gdyby Germanowie nie poprosili króla Dagoberta o pomoc, to czy ten przybyłby? Jestem przekonany, że przybyłby, ponieważ jak wcześniej wam mówiłem, no to on chciał zapewnić bezpieczeństwo na wschodniej granicy. A na wschodniej granicach zawadzali mu zarówno Sasowie, jak i później Słowianie. Dzięki serdeczne za waszą uwagę. To wszystko, co dla was na dzisiaj przygotowałem. Pamiętajcie, że jak napiszecie w komentarzu słowo Samon, to podam wam ciekawostkę, o której nie wspomniałem w trakcie trwania tego materiału. A jeśli film Ci się spodobał, no to będę wdzięczny za pozostawioną subskrypcję. A my widzimy się za dwa tygodnie, standardowo w środę o godzinie dwudziestej. Trzymajcie się, cześć!